Siemanko. Nie wytrzymałem, miałem kilka godzin do dyspozycji. No i przyjechałem na te parę godzin, na to samo łowisko. Myślę, że już ostatni raz w tym roku na Ruścu. Bierzemy się za jakieś trudniejsze wody. No ale tymczasem pokażę Wam jedną z dwóch rybek. W ciągu godziny 3 brania, 2 ryby. No i jeden taki fajny pełnołuski. O, taka rybka. Nie za duży, ale bardzo cieszy. Piękne kolory. Pogoda jak widać pochmurno, zimno, ale jest fajnie. Wypuszczamy rybę. No i idę chwilę posiedzieć, bo tak naprawdę człowiek zmęczony po rozstawianiu, nie zdążył posiedzieć, a ryby cały czas aktywne. Nie ma na co czekać, nie ma co męczyć rybki. Mimo że jest zimno, to trzeba jak najszybciej wypuścić. Siemanko. Jestem na nowej wodzie. Jestem tu pierwszy raz. Łowisko zrobiło na mnie naprawdę świetne wrażenie. 3 godziny kije w wodzie. No i mamy pierwszego karpia. Bardzo ładny czarnuszek. Jeszcze z takiej wody. Naprawdę super. Dzięki Eryk za pomoc w doborze miejscówek, bo on mnie tutaj pokierował, powiedział co i jak. I tak naprawdę rybka dzięki niemu. Bardzo cieszy. No nic, wypuszczamy. No i łowimy dalej. Początek zasiadki obiecujący. Przed nami jeszcze ponad doba, może dwie. Zobaczymy, na ile czas pozwoli. Nie ma co gadać, puszczamy rybę i do następnego. Siemanko. We wcześniejszym filmie, który zacząłem nakrywać, byłem na łowisku Rusiec. Pokazałem tam Wam jednego pełnołuskiego. Trafił się jeszcze jeden lampas. No i kilka takich karpi od piątki w górę. Generalnie zrezygnowałem później z nagrywania, bo to był 7-godzinny wypad. Wstawię Wam fotki i zobaczycie, jakie te rybki były, szczególnie ten lampasik, bardzo przyjemny. Teraz jesteśmy na nowej wodzie, jestem tutaj pierwszy raz. Kije w wodzie od 13, no i jak na razie dwie rybki, karp, którego widzieliście, oraz amur, taki między 5 a 6 kg. Amura nie nagrywałem, ponieważ miałem sąsiada obok, przyszedł pogadać, więc strzeliłem tylko fotki i go wypuściłem. Nie wiem, czy mówiłem, amur koło szóstki.
Też może go Wam pokażę na zdjęciu. No i mamy teraz godzinę 17, zbliża się wieczór. Może być przymrozek, bo się wypogodziło. No nic, zobaczymy, ryby dobrze współpracują. Serdeczne podziękowania dla kolegi Eryka, który mnie pokierował, jak tutaj łowić. Dał namiary na te miejsca, które przyniosły ryby. Generalnie tak, że tak powiem, na gotowo wszystko miałem. Co więcej, zrobiłem sobie 4 PV-ki na noc. Więcej nie robię, żeby nie zapeszać. Coś ciekawego mogę Wam powiedzieć. Ja PV-ki zawsze nawlekam na cały przypon. No i na tym przyponie tutaj jest wbity hak. No i na dole dałem suchy metod mix z tego względu, że jeśli przewlekacie przypon, wbijacie tutaj haczyk. Ja wbijam bardzo często dosyć głęboko. Na pelecie może się zgiąć czubek haczyka, co myślę, że miało miejsce na tym ostatnim filmie, gdzie to pokazywałem, że to właśnie przez ten pelet zgięło się końcówka haczyka. No a tutaj nie ma takiej możliwości, bo to jest pył. Co więcej, tutaj mam wiadro z peletem. Jeśli chodzi o przynęty na co łowię, to na każdej zasiadce tylko te 4 pudełka i nic więcej nie trzeba. PV-eczki. To już myślę, że mogę schować. Oby się przydało jak najszybciej. No a jeśli nie, to i tak jest gitara. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo bardzo mocno wieje. Ja też mówię dosyć głośno, no ale jak wiecie, są problemy z tym dźwiękiem u mnie notorycznie. Coś jeszcze chciałem pokazać, ale wam nie pokażę. No dobra. Tu jest taki metod mix. Generalnie rozrabiam to z wodą, dodaję amino liquid owocowy, w tym przypadku wiśnie, no i puszkę kukurydzy na jakieś kilo tego suchego, mieszam i to wystarcza tak naprawdę, bo wożę łódką. Jeden zestaw mam dosyć daleko, pod krzakiem, nie szłoby tam dorzucić w tej chwili. No i w zasadzie tyle, woda płytka. Jestem tu pierwszy raz, ale bardzo mi się podoba taka dzika woda, tak naprawdę jestem tu sam, nie ma w tej chwili nikogo. No i podejrzewam, że jutro też nikt nie dojedzie, pogoda też nie zachęca federowców, spinningistów, więc będę miał spokój. W tymczasem kończę, bo muszę lecieć nazbierać trochę drzewa, bo chyba zrobię sobie ognisko. Nie brałem piecyka, ale może wieczorem właśnie tak przy ognisku posiedzę. Dawno tego nie robiłem, a z dzieciństwa fajnie wspominam. Wiosenne ognisko nad wodą, no i jeszcze jakieś branko przy tym byłoby idealnie. No ale nie można mieć wszystkiego. Dobra, lecę i jak coś będzie, to na pewno Wam pokażę. Cześć.
Jestem po pierwszej nocce i co tu powiedzieć? Tak naprawdę do 22 miałem złowionych 6 ryb, a od 22 do rana kompletna cisza, gdzie spodziewałem się, że będzie brań najwięcej. Zestawy już później stawiałem po ciemku, no ale myślę, że były dobrze postawione. Przebudziłem się koło 6 i mówię, no sprawdzę, może coś nie tak postawione, wszystko było ok. Przewiozłem dwa zestawy, trzeciego już nie ruszałem. No i myślę, że już nie będę ruszał do wieczora. Czy posiedzę do jutra, jeszcze zobaczę. Ta nocka przyniosła przymrozek, tak jak widzieliście. Dzień wędkarza nad wodą. Czy może być lepiej? Pewnie, że nie. Jeszcze przydałaby się jakaś rybka w ciągu dnia. No ale zobaczymy, jeśli tak do 16 nic nie będzie, to chyba się zwinę i dam spokój, tym bardziej, że tutaj jest bardzo płytki zbiornik, koło metra głębokości. No i myślę, że taki przymrozek mógł tutaj skutecznie ostudzić zapały ryb. No i jeszcze trzeba będzie ogarnąć zdjęcia, bo szaleją te rybki, które są w workach. Na pewno je Wam pokażę, jeśli bateria pozwoli, no bo też już dwie baterie poszły przy tym chłodzie. Albo w samochodzie podładuję. Teraz jeszcze chwilę się kimnę. No i do potem, na razie. To już trzeci Azjata tej zasiadki. Już go Wam pokazuję. Taki amurek z 6, może z 7 kilo. Bardzo cieszy o tak wczesnej porze roku. 3 karpie, 3 amury do tej pory. Mamy przed 8. Wypuszczamy rybę. Dalej jej nie męczymy. No i trzeba się zająć karpiami, które są w workach. Chwilę odpocznę, zagrzeję ręce i Wam pokazuję, a rybę wypuszczamy.
Mamy pierwszego z dwóch karpików z nocy. Taki nie za duży. Już go Wam pokazuję, trochę szaleje, ale tylko na chwilkę i wypuszczamy. O, taki karp. Bardzo ładny, piękny kolor. Jest jeszcze jeden w worku, ciut większy. Zaraz go Wam pokażę. No a tego wypuszczamy jak najszybciej do wody. I zaraz pokazuję drugą rybkę. Mamy drugiego karpika z nocy. Też taki nie za duży. Już go Wam pokazuję. O, taka rybka. Bardzo fajny, ciemny. Nawet nie to, że siedział w worku, po prostu te ryby tutaj są tak ciemne. Bardzo mi się podobają. Jeszcze z takiej fajnej wody. No nic, wypuszczamy. Ja posiedzę jeszcze parę godzin i pewnie będę się składał, chyba że coś w ciągu dnia podejdzie. Widzicie ten wzrost ciśnienia? Może to jest przyczyną tego zastoju. Do jutra ma prawie o 15 wzrosnąć. Do tego ten nocny przymrozek, kolejnej nocy też przymrozek. No nic, zawsze trzeba szukać winy w pogodzie, a nie w swoim działaniu. Dobiega właśnie koniec zasiadki. Mamy godzinę 16. Powoli składam graty. Myślę, że posiedzę tutaj tak do 18, może 19. No ale wcześniej wszystko zniosę do samochodu, same kije, podbierak i mata zostaną dłużej.
Także jeśli coś jeszcze będzie się działo, na pewno dam Wam znać. Na zakończenie chciałbym serdecznie podziękować Erykowi, który mnie tutaj pokierował, który dał wskazówki, które potwierdziły się w 100%. Tak naprawdę ryby złowiłem w dużej mierze dzięki jego radom i podpowiedziom. Jeszcze raz dzięki. No i w tym filmie by było na tyle. Do zobaczenia i do następnego. Cześć.